Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 9 stycznia 2025 roku. Po 27 Rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia 7 stycznia 2025 roku zmieniające rozporządzenie myślnik regulamin wewnętrznego urzędowania powszechnych jednostek organizacyjnych prokuratury na podstawie artykułu 36 paragraf 1 ustawy z dnia 28 stycznia 2016 roku. Myślnik Prawo o prokuraturze Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Sprawiedliwości z dnia 7 kwietnia 2016 roku. Myślnik Regulamin wewnętrznego urzędowania powszechnych jednostek organizacyjnych prokuratury Dziennik Ustaw z 2023 roku. Pozycja 2274 i 2636 oraz 2024 roku. Pozycja punkt 5 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w paragraf A ustawy 1 otrzymuje brzmienie. Punkt 1 w sytuacji określonej w artykułu A wniosek o wydanie europejskiego nakazu aresztowania, zwanego dalej nakazem, kieruje do Sądu Okręgowego dyrektor Departamentu w Prokuraturze Krajowej, naczelnik Wydziału Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej, naczelnik Wydziału Zamiejscowego, kierownik Zespołu Śledczego w Prokuraturze Krajowej, prokurator regionalny lub prokurator okręgowy. W ustawie 7 i 8 otrzymują brzmienie. Punkt 7 w sytuacji określonej w artykule paragraf 3 punktu 8 wniosek do Sądu Okręgowego właściwego do wydania nakazu kieruje dyrektor Departamentu w Prokuraturze Krajowej, naczelnik Wydziału Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej, naczelnik Wydziału Zamiejscowego, kierownik Zespołu Śledczego w Prokuraturze Krajowej, prokurator regionalny lub prokurator okręgowy. Punkt 8 wystąpienie określone w artykułach paragraf 1 kieruje bezpośrednio dyrektor Departamentu w Prokuraturze Krajowej, naczelnik Wydziału Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej, naczelnik Wydziału Zamiejscowego, kierownik Zespołu Śledczego w Prokuraturze Krajowej, prokurator regionalny lub prokurator okręgowy. Punkt 2 paragraf 296 otrzymuje brzmienie. Paragraf punkt 6 o wykonanie postanowienia o zatrzymaniu dowodów lub mającego na celu zabezpieczenie mienia, postanowienia o zastosowaniu środka zapobiegawczego określonego w artykułu, artykułu, artykułu A lub artykułu 276 albo Europejskiego Nakazu Ochrony występuje dyrektor Departamentu w Prokuraturze Krajowej, naczelnik Wydziału Spraw Wewnętrznych Prokuratury Krajowej, naczelnik Wydziału Zamiejscowego, kierownik Zespołu Śledczego w Prokuraturze Krajowej, prokurator regionalny lub prokurator okręgowy. Punkt 3 paragrafa otrzymuje brzmienie. Paragrafa do współpracy prokuratora z prokuratorami Prokuratury Europejskiej w innych państwach członkowskich Unii Europejskiej stosuje się odpowiednio przepisy paragraf myślnik i paragraf myślnik punkt 8. Dziennik Ustaw punkt 4 po paragrafa dodaje się paragraf myślnik w brzmieniu. Myślnik 2 myślnik poś. 27 paragraf p punkt 1 w razie ujawnienia czynu zabronionego objętego właściwością Prokuratury Europejskiej określoną w artykułu 22 lub artykułu 25 ustawy 2 i 3 rozporządzenia Rady UE z dnia 12 października 2017 roku, wdrażającego wzmocnioną współpracę w zakresie ustanowienia Prokuratury Europejskiej Dziennik UŻ UL 283 punkt 1 punkt 10 z roku Punkt 1, zwanego dalej rozporządzeniem, prokurator prowadzący lub nadzorujący sprawę, działając na podstawie artykułu 24 ustawy myślnik rozporządzenia, niezwłocznie informuje o tym właściwe biuro delegowanego prokuratora europejskiego, a na jego żądanie przekazuje również informacje, o których mowa w artykułu 24 ustawy 9 rozporządzenia punkt 9 punkt 2 o przekazaniu informacji na podstawie artykułu 24 ustawy myślnik rozporządzenia prokurator niezwłocznie powiadamia swojego bezpośredniego przełożonego, a jeżeli sprawa pozostaje w nadzorze służbowym myślnik również prokuratora naczelnego. Punkt 3 do czasu uzyskania zawiadomienia w przedmiocie przejęcia postępowania przez prokuraturę europejską lub rozstrzygnięcia sporu o właściwość, o którym mowa w artykułu 25 ustawy 6 rozporządzenia. W sprawie przeprowadza się jedynie czynności niecierpiące zwłoki. Paragraf punkt 1. Po uzyskaniu zawiadomienia o przejęciu sprawy przez prokuraturę europejską prokurator wydaje postanowienie o przekazaniu sprawy do prokuratury europejskiej. Punkt 2. W postanowieniu o przekazaniu sprawy do prokuratury europejskiej wskazuje się przekazywane do dyspozycji tej prokuratury dowody rzeczowe, środki zapobiegawcze i zabezpieczenia majątkowe. Paragraf punkt 1. Prokurator krajowy, wyrażając zgodę na przejęcie sprawy przekazanej przez prokuraturę europejską do dalszego prowadzenia w postępowaniu krajowym, wskazuje jednostkę organizacyjną do prowadzenia sprawy. Punkt 2. Po przejęciu sprawy z prokuratury europejskiej wydaje się niezwłocznie postanowienie w przedmiocie wszczęcia postępowania karnego, a jeżeli w sprawie wszczęto już uprzednio postępowanie krajowe, w razie potrzeby występuje się z wnioskiem o przedłużenie czasu trwania postępowania. Paragraf punkt 2. Rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Minister Sprawiedliwości albo na punkt 1 zmiana wymienionego rozporządzenia została ogłoszona w dzienniku UL 431 z punkt 1 punkt 2 z roku. Punkt 1.